Dzisiejszym mam troszeczkę o sobie, kim jestem, czym się zajmuję, co robię na co dzień. Opowiem Wam o mojej aplikacji na studia, na jakie studia się wybieram, gdzie i dlaczego. Również Wam opowiem o gap year, ponieważ sama w chwili obecnej się na dzisiejszym mam troszeczkę o sobie, kim jestem, czym się zajmuję, co robię na co dzień. Opowiem Wam o mojej aplikacji na studia, na jakie studia się wybieram, gdzie i dlaczego. Również Wam opowiem o gap year, ponieważ sama w chwili obecnej się na takowym znajduję, z niego korzystam. Tak więc podam Wam bardzo ciekawy, fajny sposób, jak możecie ten rok wolny od szkoły, uczelni spędzić. Znajduję, z niego korzystam. Tak więc podam Wam bardzo ciekawy, fajny sposób, jak możecie ten rok wolny od szkoły, uczelni spędzić. Ja swoją maturę napisałam w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli nie jestem tegoroczną maturzystką, ale zeszłoroczną. Tak naprawdę mogłabym w sumie aplikować zaraz, zaraz po tamtym, jakby załadować baterię, wszystko na nowo. Tak też wylądowałam na gap year w Wielkiej Brytanii, już, już tutaj mieszkam w Anglii od roku. W zeszłym roku w lipcu się dokładnie przeprowadziłam. Ale co konkretnie tutaj robię i jak tak naprawdę się tu znalazłam, opowiem Wam troszeczkę później. Myślę, że będziecie też tym zainteresowani i szczerze będę Wam polecać to, co ja zrobiłam. Żeby zostać au pair, to musicie skorzystać albo z pomocy agencji, albo szukać rodziny na własną rękę. Ja osobiście szukałam rodziny na własną rękę, ale powiem Wam najpierw troszeczkę o agencji, tyle ile wiem. Znaczy nie wiem w sumie za dużo, ale tyle ile mogę. Znaczy też moim zdaniem to uważam, że trudniej jest w sumie znaleźć rodzinę. Czy nie tyle co znaleźć, bo oni raczej szukają dla Was takiego matchu. Raczej dajecie im jakieś swoje preferencje a propos rodziny i oni Wam szukają rodziny. Ale też bardzo często nieco więcej wymagają takich rzeczy jak zaświadczenie o niekaralności, ukończony kurs pierwszej pomocy i już jakieś doświadczenie w opiece nad dziećmi.
No tak więc to faktycznie może się wydawać nieco takie trudniejsze. A jak szukać rodziny na własną rękę? W sumie są dwie możliwości, przynajmniej dwie znane mi możliwości. Możecie albo wejść do jakichś grup facebookowych typu Au Pair U K i tam odpowiedzieć na gło-, na ogłoszenia, albo możecie zrobić to, co ja zrobiłam. Ja uważam to chyba za najlepsze wyjście, czyli założenie profilu na stronie Au Pair World. To nie jest agencja, to jest też szukanie rodziny na własny, na własną rękę, to też nie ma żadnych opłat czy większych wymagań.